Mija prawie piętnaście lat od, od takiej chwili, kiedy usłyszałem, jak do tej pory chyba najważniejszy dla mnie tekst na temat małżeństw mieszanych. I wypowiedział go papież Benedykt szesnasty, kiedy był w Warszawie w maju roku dwa tysiące szóstym i na nabożeństwie ekumenicznym w kościele luterańskim. I papież wtedy nazwał małżeństwa mieszane laboratorium jedności. Dla mnie był to pierwszy moment, którym no, z ust najwyższego nauczyciela w moim kościele padło określenie małżeństwa mieszanego nie jako problemu, tylko jako wielkiej szansy. Szansy dla, dla Kościoła, bo laboratorium jedności jest właśnie z tą perspektywą dla Kościoła powszechnego, dla całego ciała Jezusa Chrystusa, które ciągle tęskni za jednością, no i rozgląda się za takimi miejscami wewnątrz siebie, w których się wykuwa właściwy kształt jedności, w którym on jest doświadczany i najlepiej, jeśli jest doświadczany każdego dnia i przez lata, a nie tylko tak, jak to zwykle jest między kościołami w tygodniu ekumenicznym raz do roku. To laboratorium jedności dlatego jest tak niesłychanie ważne, że ono jest życiowym wyborem dwojga ludzi, którzy spotykają się w Jezusie Chrystusie, w Duchu Świętym, we chrzcie, no jednak na co dzień też zmagając się z, z faktem Kościoła podzielonego. <clears throat> To laboratorium jedności, właśnie też myślę, to określenie pozwala popatrzeć na małżeństwo trochę w, pierwszej, w szerszej perspektywie, że ono nie ma celu wyłącznie samo w sobie, ale że małżeństwo ma ogromne znaczenie dla Kościoła właśnie, a poprzez Kościół ma także znaczenie dla świata, bo Kościół nie jest dla siebie samego. Kościół ma swoją misję i ta misja Kościoła, ona się objawiła właśnie jako misja budowania jedności, czy zapraszania do jedności. Ona się objawiła już w dzień Pięćdziesiątnicy. Dwunastu wyszło z wieczernika z tym niesłychanym potencjałem zapraszania do jedności ludzi, którzy przyszli z całego ówczesnego świata do Jerozolimy. No, taki się pokazuje od razu Kościół w momencie swoich narodzin w Pięćdziesiątnicy. Dlatego na tych rekolekcjach, na które serdecznie wszystkich zapraszam, chciałbym z wami przeczytać ten tekst o Pięćdziesiątnicy. Tekst kluczowy dla Kościoła, by rozumiał sam siebie, swoją misję. I skoro to jest misja jedności i jednoczenia całego rodzaju ludzkiego, to potężną przeszkodą w, te, w pełnieniu tej misji jest fakt Kościoła podzielonego. I stąd te wszystkie miejsca właśnie, laboratoria jedności mają tak niesłychane znaczenie dla misji Kościoła w ogóle. Bardzo Was zapraszam serdecznie do, do wspólnej modlitwy, do doświadczenia jedności takiej, jak ona jest nam dostępna w trakcie tych rekolekcji. Już się na nie cieszę i też serdecznie dziękuję wszystkim, którzy z inicjatywą tych rekolekcji wystąpili jako pierwsi.